Siemano, tu Faltun. Zapraszam do ósmego odcinka serii Knightem od zera. I tak na start takie informacje, że w, no w tym odcinku niestety nie zdążyłem niektórych rzeczy poruszyć, yy, obgadać temat koła umiejętności, yy, lecz no już z góry tak mówię, że ja nie będę robił do tego żadnego poradnika, bo tego typu rzeczy bardziej przekieruję do kogoś, kto już yy, stworzył coś takiego i to przeanalizował i na jakimś tam swoim przykładzie ktoś to yy, sprawdził na jakichś wyższych levelach. No ja po prostu na wyższym levelu na Real T B nie grałem, więc no trochę nie ma to sensu, żebym <laughs> opowiadał o rzeczach, no, o których nie mam pojęcia. No ale tak pokrótce wspomnę na swoim tam przykładzie, jakby to, jak to będzie wyglądało. No i też jeszcze kwestia czarmów, bo tam tak samo ktoś w komentarzach pod poprzednimi odcinkami chciał, żeby wspomnieć, na co tam zbieram, to właśnie też to poruszę w kolejnym odcinku. I jeszcze jedna kwestia, kwestia tam paczek, bo yy, była, była już paczka od widza z jakimiś tam podarunkami, yy, jakieś tam ceceki, itemki, no ale no raczej nic z tego nie będę mógł przyjąć, bo no seria, tak jak sama nazwa wskazuje, Knightem od zera, no wskazuje, że no od zera, tak równie dobrze mógłbym sobie kupić Tibia Coiny i to sprzedać i iść na łatwiznę, ale no na razie te paczki pozostaną tam w mailboxie i będą czekać, może kiedyś się wymyśli, co z tym zrobić. No i oczywiście y, też dziękuję za oglądanie, za mm, przyjęcie poprzednich odcinków, bo coraz większe liczby się pojawiają. Dzięki, dzięki za wszystkie łapki w górę, za komentarze, za subskrypcje. No i czy, oczywiście zachęcam też do zostawienia pod tym odcinkiem, będzie mi y, bardzo miło. No i zapraszam do oglądania tego odcinka. Siemano, siemano, wtorkowy wieczór, deszczyk za oknem, idealny czas, żeby grać w Tibie. Odbieram mm, Daily Rewarda, potki, jak zwykle. Szesnasty dzień to jest. Odebrany. Ładuję je do depo. No i lecę zobaczyć na Yalahar, na Mutated Raty, żeby kontynuować wbijanie tego y, taska. No i oczywiście przy okazji do bestiarki będzie to wchodziło. No widzę. A nie, tysiąc, myślałem, że pięćset. Tysiąc jednak do bestiarki ich jest do zabicia. No i jestem w Yalahar. No i tak patrzę, już niewiele kasy mam, żeby sobie jakieś tam potki jeszcze dokupić na, na huncik. To sprzedam sobie parę te, tych Elvish talizmanów. No i lecę dokupić mana potiony i widzimy się już na Mutated Ratach.
sześćdziesiąty drugi level wbity. Odpaliłem y, analizera, ale niestety internet trochę dzisiaj odwala. No i mnie kiknęło i zresetowało mi cały, cały progres, więc y, po refilu zresetuję go i od nowa postaram się, jak to mniej więcej wygląda. Na pewno z kasą na minus cały czas wychodzę. Dokoła punkcik dodaję. Y, tutaj od razu pod imbuing wypadają z tych y, Mutated Tigerów Sabre, Tet. Więc tak naprawdę na tym się można tylko tutaj dorobić, bo na Mutated Ratach cały czas mi w analizerze y, pokazuje straty. Wróciłem do depo po pierwszym huncie, na którym udało mi się y, dobić do dwustu ośmiu Mutated Ratów. Niestety znowu mnie wywaliło przez, y, przez internet, więc znowu się mi zresetował Hunt Analyzer. No jeszcze przy następnym podejściu, jak zrobię teraz refila, kupię potki, to <clears throat> zobaczymy, czy się uda coś tutaj zapisać w tym Hunt Analyzerze. czterdzieści trzy minuty jeszcze preja pod defa na tych Mutated Ratach. Ale zobaczę, czy, no, czy cokolwiek dzisiaj się uda ugrać, no, przez te problemy z internetem. No, mam nadzieję, że coś z zielonej staminy zbije. Ok, jestem na miejscu. Jeszcze przy okazji sobie gladiatorów biję do bestiarki, bo ich, ich tylko pięćset trzeba zabić, więc tak przy okazji tutaj wpadają. Tutaj sobie, no i fajnie. No i znowu mi świruje ping. Ale chyba tylko chwilowo. Dobra, zresetowałem, wchodzę już na, yy, na raty. No i mam nadzieję, że chociaż do końca tego taska uda mi się coś pokazać z tego Hunt Analyzera. No chyba nic z tego nie będzie. Tak jak widać, znowu mnie wywala, więc chyba dzisiejszy, dzisiejszy hunt się nie uda. Który miał być idealny, żeby sobie w Tibie pograć, niestety przerodził się w, no, w słaby, słaby dzień. Internet mnie w konia robi. Tak naprawdę teraz y, ostatni raz sobie próbuję ostatnie podejście, żeby może chociaż y, tego taska na Mutated Raty dokończyć. I zobaczę, no jak mnie nie kiknie, no to pokażę coś w końcu z tego analizera. No a jak nie, to po prostu zwinę się na offline trening i mam nadzieję, że kolejnego dnia już będę mógł bez problemu y, pograć i coś ponagrywać. No i tak to wygląda. Niestety nie udało się pochuncić, ale y, miły widz wbił tam na respa, więc spoko, niech sobie tam hunci. W moim przypadku i tak to by nie miało sensu, bo właśnie co chwilę mnie wywala, kiki mam. Okej, jednak jeszcze y, ostatnia próba, bo był jakiś restart internetu, więc może, może to już koniec y, kików. Wybiorę się na kolejną y, dzielnicę Wialachar i tutaj sobie trochę tych mutatetratów podobijam, bo y, na tamtej, co byłem wcześniej, y, wbił widz, więc też nie chcę tam komuś przeszkadzać albo wykorzystywać tego, że ktoś mnie ogląda, to będzie mi tym zwalniał miejsce, więc po prostu pójdę na drugą miejscówkę, na której też właśnie można pobić y, mutatetraty. High pass, Alchemist. W sumie po drodze też sobie będę wybijał niektóre potworki, bo dzisiaj tak już długo nie pogram, bo niedługo będę musiał iść spać. A zawsze coś tam do bestiarki sobie wleci. Prey na teraty też mi się już skończył, bo na tych kikach tak długo wychodziłem w ogóle z respa, żeby sobie na offline trening chociaż na jakiś czas pójść, że masakra. Po, po dziesięć razy się musiałem w tym samym miejscu logować i parę kratek przechodziłem. No i znowu i, i tak w kółko. A tutaj na tej miejscówce sobie przy okazji też właśnie więcej potworków będę mógł do bestiarki wbijać, więc też, też nawet ona jest w porządku. No i y, zapomniałem jeszcze właśnie, zresetuję ten analizer, może właśnie jak już nie będzie tych kików, to y, do końca taska uda się coś pokazać. W sześćdziesiąty trzeci level wleciał. A panie nawet się tutaj yy, wybija to. Tak ponad dwieście ka na godzinę pokazuje na tym analizerze. No, bardzo przyjemnie. Punkcik. Cyk. No i lecę dalej. W sumie już dwadzieścia dziewięć tylko do taska mutatetratów. Już się nie spodziewałem, że tutaj na tej miejscówce będzie tak fajnie. Właśnie udało się dokończyć yy, taska na mutatetraty. Będę leciał go oddać do, Gri-, do Grizzly Adamsa.
Tutaj można sobie spojrzeć na analizer. Troszeczkę mi teraz już spadło, bo tam chwilę y, pisałem z, z tym z widzem, co się odezwał. Oczywiście pozdrawiam. No i y, wybiorę się na bossa. Ok, jestem w Port Hope. Grizzly Adamsa. Task dziesięć k expa wpadło. No i teraz lecę z powrotem na Yalahar zabić bossa Mutated Ratów. Ok, jestem już przy teleporcie. No i czas na walkę z bossem Esmeralda. No nie było, nie było jakoś bardzo ciężko. Łatwy bossik, jak na taki level. No i teraz brakuje mi kapa na Knight Armor. Musiał sobie parę, parę potionów spalić. Okej, i mam. No i teraz jeszcze znowu powrót do Grizzly Adamsa, żeby dostać, zameldować mu i dostać achievement za zabicie tego bossa. Jestem już u Grizzly'ego. Hi. Task. No i wpadł achievement Twisted Mutation. No i fajnie, kolejny achievemencik. No i biorę sobie kolejne taski, to będą Ice Golemy. Yes. Tasks. I będę je robił razem z Crystal Spiderami. Yes. Bye. No i tak naprawdę y, na dzisiejszy dzień będę kończył, bo już późno się robi. Spadam na offline training, dwanaście godzin do przepalenia offline treningu, więc skilla coś wleci, może siedemdziesiąty trzeci się uda. No i mam nadzieję k-, y, kolejnego dnia jakiś progres związany z kolejnymi taskami będzie robiony. Siemano, siemano, kolejny dzień, środa. I znowu idealny wieczór deszczowy, żeby pograć w Tibijkę. Ale mam nadzieję, że już nie tak pechowy jak wczorajszy. No i że będę mógł coś, coś pograć, że nie będzie problemu z internetem. Daily Reward odbieram, siedemnasty dzień zaliczony.
Tutaj mam dragony, to nie roluję nic. Tutaj jeszcze nie mogę za czterdzieści dwie minuty. No i będę wybierał się na mm, kolejne taski, Crystal Spidery i Ice Golemy do Svargrond. I po offline treningu wbił się siedemdziesiąty trzeci Axe Skill, więc super. No to widzimy się w Svargrond. Dobra, ale jednak nie tak szybko. Wydałem swoją ostatnią kasę, tam dziesięć ka było na mana potiony, ale to niewystarczająco jak na wyprawę na expa, więc muszę skądś kasę ogarnąć. I zobaczę sobie właśnie, jak tam cena Elvish talizmanów. No chyba troszeczkę mniej niż ostatnio jak sprzedawałem, bo chyba ostatnio było z pięć ka. Mm, Winter Wolf Fur. No to pięknie siedzi. To pod kasy to jest naprawdę idealny te Winter, Winter Wolf, Wolfy. No i parę tych Elvish talizmanów też sprzedam. W sumie mógłbym to wystawiać, nawet tam y, widz jeden w komentarzu y, tak sugerował, żeby, żeby to robić, bo można więcej y, zarobić, tylko kurczę, na tych, y, na tym markecie bardzo konkurencyjność jest, jak się wstawi jakąś ofertę, to zaraz o parę G P ktoś to przebija i cię, jak mnie zakopią, to wtedy jak potrzebuję kasy na już, to muszę cofać ofertę, coś tam jestem na tym troszkę kasy stratny, więc no jak na razie sprzedaję w taki sposób, żeby po prostu instant od razu mieć hajsiwo. Dobra, kupuję mana potiony i już nagram drogę, jak lecę na miejscówkę z Crystal Spiderami i Ice Golemami. Dobra, jestem już na miejscu, tutaj właśnie będę sobie biegał, bił te Ice Golemy, tutaj po tych górach, y, Crystal Spidery, resetuję Hunt Analyzer, no i lecę z tematem. Ok, jestem tak jakby po pierwszej części. Potiony wypalone tam z dwieście pięćdziesiąt praktycznie. dwadzieścia osiem minut to zeszło. Tak w okolicach, z tego co widzę, y, dwieście ka na godzinę expa. Tak sto siedemdziesiąt parę zazwyczaj. Y, Waste jest. Niestety Spider Silki są no, w dzisiejszych czasach już tak tanie, że nawet z tego ciężko będzie coś, y, wyciągnąć.
Mm, te Frost, Frost Heart. Niby do imbuingu to jest, ale też z tego co widzę nie ma to jakiejś dużej wartości, więc no raczej taka miejscówka, jeśli chodzi o Knighta, no byle tylko zrobić y, tego taska, bo tak to waste tutaj jest. Słabo strasznie siada w te y, Crystal Spidery, dużą obronę mają na fizyka. No ale chcę zrobić to dla achievementu. Ok, jestem już z powrotem. Y, Po tamtym pierwszym huncie z G P ków pięć K udało się zarobić i zabić pięćdziesiąt cztery te Crystal Spidery. I teraz resetuję i lecę dalej z kolejnym huntem. Teraz wziąłem więcej potek. I tak właśnie, kurde, biją mocno te Ice Golemy. One jeszcze obniżają skilla Knightowi, więc tak samo jest to trudno. No nawet nie Knightowi, bo widzę Dista tak samo. Ogólnie skille obniżają, więc no taka dla Knighta miejscówka słaba. Ale byle taska zrobić i stąd spadam. sześćdziesiąty czwarty level wbity. No trochę opornie to idzie na tych Crystal Spiderach, ale no ale głównie to jest właśnie potworek dobry dla Sorka i Druida, bo mogą je zabijać z energii. Na ten moment osiemdziesiąt dziewięć zabitych do taska Crystal Spiderów, czterdzieści osiem Ice Golemów, dwadzieścia minut drugiego hunta, no i lecę dalej, bo szkoda czasu. Ok, koniec drugiego hunta. trzydzieści osiem minut udało mi się na tych potkach posiedzieć, co miałem. No i lecę znowu zrobić y, refill. Spadły dwa razy Knight Legi z G P ków sześć i sześć K. No w-, oczywiście dalej waste jest, ciężko będzie raczej to przebić, żeby wyjść jakoś. No ale już sto dziewiętnaście zabitych Crystal Spiderów, więc myślę, że dzisiaj uda mi się na, to, na zielonej staminie to ogarnąć. Okej, czas na trzeci hunt. Analizer od nowa, no i lecę. Potków też trzysta. Myślę, że wystarczająco, bo i tak później nie mam, yy, kapa właśnie na różne rzeczy, tam jakieś steel helmety wyrzucałem na ziemię, bo nie ma po prostu jak tego zabrać, kapa brakuje.
Koniec trzeciego hunta. trzydzieści pięć minut posiedziałem. Potki się już skończyły, więc wychodzę. sto osiemdziesiąt Crystal Spiderów na ten moment i dziewięćdziesiąt siedem Ice Golemów. Z kasy pięć przecinek sześć k z G P ków. Tutaj Knight Legi wypadły, dwa silki. Tutaj mam parę, y, Ice Cubów. Jakieś tam grosze wpadną, ale no miejscówka dla Knighta pod straty, jeśli chodzi o kasę. Ok, start <clears throat> czwartego hunta. Resetuję analizer. No i lecę dalej. Znowu trzysta potek. Zobaczymy, ile jeszcze zejdzie z biciem tych Crystal Spiderów. sześćdziesiąty piąty level wbity. dwieście osiem Crystal Spiderów mm, zabitych do taska. Punkcik dodaję do koła. No i lecę z tym dalej. Już coraz bliżej końca tego taska. pięćdziesiąt minut zielonej staminy. Nie wiem, czy się wyrobię w tym czasie, ale no chciałbym dokończyć tego taska i zrobić bossa Crystal Spiderów. Koniec y, czwartego hunta, jak dobrze pamiętam. Y, już zostało niewiele, tych pięćdziesiąt sześć do zabicia Crystal Spiderów, to ostatni refill tak naprawdę i powinno być już to wbite. Wracam do miasta po potki i zaraz kolej na piątego hunta. No i w końcu trzysta Crystal Spiderów zabitych. No w sobie nieźle tutaj topór stępiłem na tym. Tak w ogóle nie chciało się w-, przez nie przebijać. Przez te Crystal Spidery. Jak nie siadł kryt, to praktycznie je zabijałem z, no, z samych czarów. Nie wiem, dlaczego je sobie wybrałem, y, do bicia z tasków tak, na tak szybkim etapie, ale grunt, że już zaliczone, lecę do Grizzly, Adam, y, Grizzly Adamsa oddać tego taska. No i będę wybierał się, y, na bossa.
Ok, jestem już u Grizzly Adamsa. Hi. Task. No i wpadło piętnaście k expa jako nagroda. I teraz lecę y, na bossa. Tu jesteś, pajączku. No i pokonany boss. No i reportuję. Grizzly, o, y, promocja. Za zdobycie dwudziestu, dwudziestu punktów. Okej, nice. Mm. Fajnie, bo będę mógł teraz sobie pływać na różne lokalizacje Banuty, co może w przyszłości się przydać trochę mm, w skróceniu czasu, czasu latania po tej dżungli. Dobra, reportuję mu taska. No i wpadł achievement. Nice. Ok, to będzie na tyle w tym materiale, jeśli chodzi o progres. sześćdziesiąty piąty level, niedużo brakuje do sześćdziesiątego szóstego. Pół skilla do siedemdziesiątego czwartego brakuje. Dwa taski wbite na mutated raty i crystal spidery. Wczorajszy dzień tak średnio udany właśnie przez problemy z internetem, ale no nawet coś tam później udało się podbić jeszcze na noc. No i to będzie w sumie tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, jak ktoś jest nowy i jeszcze może nie zostawił. No i do komentowania filmików, czy to dla zasięgu, jakiś obojętnie jaki komentarz, czy z jakimiś tam sugestiami. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja lecę na flying training, skillować tego Knighta. No i do zobaczenia. Na razie.